Pułapki na skrzyżowaniu ulic Święty Wojciech i Księcia Józefa podczas egzaminu na prawo jazdy w Poznaniu.
Księcia Józefa. <clears throat> Ok. No i tutaj należy zwrócić też uwagę na znaki, ponieważ egzaminator nie będzie nam mówił, w jaki sposób mamy się poruszać. Mamy nakaz jazdy w lewo, ustąp pierwszeństwa, czyli włączamy lewy kierunkowskaz. Gdyby ktoś jechał z przeciwka, należy przepuścić. No i tutaj tak samo strefa trzydzieści. Okay. I teraz tu należy też zwrócić uwagę na znaki, ponieważ mamy nakaz jazdy z prawej strony znaku na wprost, więc jedziemy do prawej strony, aby nie wjechać pod zakaz wjazdu.
Nie czekaj! Zasubskrybuj nasz kanał na YouTubie, zapisz się na kurs i naucz się jeździć po Poznaniu z O S K Bravo.